Tomasz Nowak, organizator gali MuayThai w Pruszkowie. Witamy. Panie Tomaszu, po pierwsze mieliśmy naprawdę wspaniałe walki, mieliśmy tajską muzykę, mieliśmy 5 rund, mieliśmy łokcie. Czego mogło zabraknąć w tej gali?
Niczego. Czego mogło zabraknąć? Przede wszystkim sponsorów, a po drugie kibiców tego sportu.
Czy nie chciał pan wrócić też jako zawodnik na organizowanej przez siebie gali?
Znaczy ja chcę wrócić w ogóle do sportu, tylko zająłem się w tym momencie na chwilkę tym, do promowania MuayThai w Polsce, bo nie jest tak bardzo popularne, jak powinno być. A ja jeszcze sam się przygotowuję do walki. Miały być Tajlandczycy, dlatego ja w ogóle nie trenowałem, bo nie było takiego dużego Tajlandczyka. I wypadło niestety Francuzi. Żebym wiedział, że będzie tak, to bym się przygotował. Sam bym zawalczył oczywiście.
Był pan kilkanaście razy w Tajlandii, czy kiedy zamierza pan wrócić do kraju Tajów?
Znaczy ja się na razie jestem w Polsce, a mam zamiar trenować w Tajlandii, prawda?
Jeśli wróci pan jako zawodnik, to czy wróci pan do formuły MMA, czy raczej do MuayThai?
Ciężko powiedzieć, raczej wszystko teraz jest, skieruje się praktycznie do tego MMA, ale ja jestem dalej fanem MuayThai. A co będzie w przyszłości, nigdy nic nie wiadomo.
No, słyszeliśmy z pewnych źródeł, że były prowadzone propozycje, były prowadzone rozmowy nawet z UFC, z pana osobą. Może pan potwierdzić to, że była propozycja występu w UFC?
Była propozycja, tylko to było w roku 2008, 2010, gdzieś na tych latach i niestety jeszcze nasza Polska była w innym stopniu widzenia, nie dostałem wizy do Ameryki po prostu i wtedy zakończyliśmy całą organizację z nimi.
Jakby pan mógł ocenić tą galę od skali od 1 do 10, na jaką by pan to ocenił?
Plus 15. Według mnie był wysoki poziom zawodników, także więcej nie trzeba nic było robić.
Właśnie do wspaniałych walk w MuayThai wkradła się jedna walka taka mniej poważna kobiet. Jaki element, jaka była rola, jaką rolę miała spełniać ta walka właśnie? Bardzo, na pewno cieszyła się bardzo dużą popularnością, gdyż kobiety, no...
To był po prostu taki zachęcający trik dla fanów i kobiet, i MuayThai. <laughs>
I możemy się spodziewać następnej gali?
Jeśli się znajdą sponsorzy i chętni do zasponsorowania takiej imprezy, pewnie, bo w tym momencie niestety jest, to ja sponsorowałem wszystko sam.
W grę wchodzi tylko Pruszków?
Nie, nie tylko. Po prostu w tym momencie okazała się ta lokalizacja i pomyśleliśmy, że to będzie dobrze, bo nastawiliśmy się na Tajlandczyków i myślałem, że wezmę z każdej Polski rejonu zawodników i że po prostu jak zrobimy tą Azję, tak azjatycznie bardziej, ludzie bardziej się zjawią po prostu, no ale niestety nie z naszych przyczyn, Tajlandczycy nie dostali wiz i musieliśmy odwołać i no, w jednym tygodniu, w ciągu paru dni załatwiłem francuski team.
Właśnie jeszcze chcielibyśmy się zapytać, bo na początku nie mieliśmy tej tajskiej muzyki, pojawiła się dopiero w drugiej części gali. Dlaczego nie zdecydował się pan na ten bardzo miły akcent dla fanów od początku?
A to jest nie z naszej winy, to oczywiście też DJ, który tu prowadził, to nie był DJ-em i jak to się mówi, ten sprzęt nie był do nas dyspozycji. Myśmy tam w ogóle nie mogli wejść, tylko on mógł tam robić i tyle, co mu się zdało, tyle, co zdążyłem mu z kilku wskazówek dać i tyle po prostu.
Najlepsza walka dzisiejszego wieczoru?
Myślę, że ostatnia. Marcin Parcheta.
Dobrze, dziękujemy. To był Tomasz Nowak dla portalu fightsport.pl, organizator gali MuayThai w Pruszkowie. Dziękuję.